Cześć! Witam Was w pierwszym filmiku na tym kanale. I jest to filmik z Plants vs. Zombies, czyli mojej ulubionej gry z dzieciństwa. Pewnie nie tylko mojej. <laughs> I co? Dlaczego nagrywam Plants vs. Zombies? Była przecena na Steamie na gry z serii Plants vs. Zombies i chyba kosztowała ta gra 15 zł. Więc kupiłam i stwierdziłam, że to jest... <clears throat> Wybaczcie, że to jest świetny pomysł, aby zrobić z tego serię. Taką, wiecie, chillową. Bo zapewne wszyscy znają tę grę na pamięć, tak jak ja. Albo jak nie znają jej na pamięć, to ich nie obchodzi. <laughs> Bo nie wiem, nie słyszeli o niej, albo no po prostu dlatego, bo jest dosyć stara. No, co? Zaczynamy. A, w sumie mogę wam jeszcze pokazać mojego zombatara. Tak on właśnie wygląda, prawie jak ja. Musicie mi uwierzyć na słowo. Dobra, <laughs> zaczynamy. Zawsze się bałam tej ręki, jak byłam mała. Dajcie znać, czy to tylko ja, czy wy też. Yeah. Ach, same początki. Skoro jesteśmy na tej nudnej części, to z chęcią wam opowiem w ogóle, jak wygląda moja historia z tą grą. A mianowicie, jak byłam takim małym kidoskiem, to często patrzyłam na to, co moja siostra robi na komputerze. No i tak się złożyło, <laughs> że moja siostra miała Plants vs. Zombies i sobie w to grała, a ja uwielbiałam oglądać, jak w to gra. Później sama zaczęłam grać, ale to były raczej takie rozgrywki, wiecie, jak tam są te jakieś minigierki, czy tam jakieś challenge, to to robiłam. No w sumie bardziej minigierki. Nawet nie wiedziałam, o proszę bardzo, Sunflower. Nawet nie wiedziałam za bardzo, o co tam chodzi i w ogóle, ale bardzo mi się to podobało. No i lata później na Originie dostałam za darmo tę grę. Z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego, ale tak było. <laughs> No i wtedy też już sama grałam. I przeszłam tę grę nieskończoną ilość razy. <laughs> Nie wiem, jest w niej coś takiego, co po prostu sprawia, że chcę w nią grać. Nie wiem, co to jest, ale po prostu jest jakoś tak wciągająca. No i też nostalgia, wiadomo. Zawsze ciepło mi się wspomina tę grę i gra w nią. I zawsze jestem bardzo zhypowana, jak ktoś mi mówi, że zna Plants vs. Zombies, bo to znaczy, że jest gigaczadem, Sigmą, Omega, Alfą. <laughs> I tak. Pamiętajcie, tylko Sigmy grały w Plants vs. Zombies. No, także... Aha, no i dlaczego kupiłam tę grę na Steamie? No bo pewnego razu już na EA Playu chyba, już wtedy był EA Play, chciałam sobie odpalić właśnie z EA Playa Plants vs. Zombies i okazało się, że... Znaczy wyskoczył mi taki komunikat, że tam nie mam uprawnień do tej gry, czy coś takiego, czy tam nie odnaleziono jakiegoś klucza dostępu, coś tam takiego. No w każdym razie nie mogłam już grać w tę grę. Także dostałam ją za darmo i ją <laughs> straciłam. No było mi przykro, powiem szczerze. Ale no, z drugiej strony też grałam w nią na telefonie tam jakiś czas temu, więc była to jakaś forma, no nie wiem, pocieszenia. <laughs> Chociaż wiadomo, że w gry na telefonie to się tak średnio gra, przynajmniej w moim odczuciu. Ja od zawsze grałam na komputerze i jestem do tego po prostu przyzwyczajona. No. <laughs> Także oto moja historia związana z tą grą. No, a poza tym na Steamie są widoczne achievementy i w ogóle takie tam szmery, bajery, więc to też dlatego chciałam mieć tę grę na Steamie właśnie. Tak. W ogóle ten filmik będzie raczej dosyć krótki, bo z tego co się orientuję, chyba jak się tam nie ma jakiejś weryfikacji na YouTubie czy coś takiego, to chyba filmiki nie mogą mieć więcej niż 15 minut. W sumie to do końca nie wiem, ale doinformuję się na ten temat, obiecuję. Bo chciałabym jednak nagrywać dłuższe materiały. No bo no wiadomo, fajniej by było <laughs> nie mieć ograniczenia czasu i móc nagrywać tyle, ile się chce. No, a też myślałam, że ten let's play byłby taki... Jezus, przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Coś na dworze przejechało wielkiego. W każdym razie miałam plan taki, że ten let's play będzie taki bardzo chillowy, ja sobie tam będę raczej coś gadać, a ta gra to będzie takie tło. I no, dlatego dłuższe materiały bardziej by pasowały do takiego formatu. No i też myślę, że jak to jest taka chillowa seria, no to po prostu ludzie sobie mogą puszczać tam do snu nawet to moje gadanie. No to wiadomo, jak się puszcza coś w tle, no nie wiem, ja na przykład zasypiam dosyć długo i w 15 minut to raczej rzadko się zdarza, żebym zasnęła, więc tym bardziej lepiej by było, żeby filmiki były dłuższe, jeżeli macie zasypiać do mojego gadania. <laughs> Nie pamiętam w sumie, jak długo trwało to zbieranie tych podstawowych roślinek, ale chyba nie jakoś długo. Nie wiem, nie mogę się doczekać, aż będę miała dostęp do wszystkich poziomów i w ogóle. Bo no, te minigierki i jakieś tam challenge to też będę nagrywać, bo to fajne. No w sumie ta gra to jest taka dla mnie taka forma odpoczynku. Bo no mówię, ja ją znam na pamięć i właśnie takie gadanie do takiej odprężającej gierki to jest, myślę, fajna sprawa. W ogóle ten filmik jest taki trochę testowy, więc z góry przepraszam za wszelkie odgłosy w tle, czy tam klikanie myszki, czy nie wiem, moje siorbanie herbatą, <laughs> ale no będę musiała po prostu jeszcze się zastanowić, jak to tam wszystko ustawić. OBS lubi płatać figle, więc no, to tak swoją drogą. Ale zapewniam Was, że każdy nowy filmik to będzie coraz lepsza jakość. Także don't worry.
W sumie może postawię najpierw ten groszek, żeby dziada ukatrupić, chociaż w sumie pewnie jakbym postawiła tego słonecznika, to i tak bym zdążyła uzbierać na groszek. Te zombiaki to są takie lajciory na razie. Później będą te porąbane. W sumie chyba taki najbardziej znienawidzony zombiak przeze mnie w tej grze to jest chyba ten ziutek, co strzela tymi orzechami, czy tam co to jest. Taki na takim traktorze. <laughs> Nie wiem, co to jest. Wygląda trochę jak kosiarka, ale to jest taka katapulta. On se na tym jeździ. Strasznie go nie lubię. To jest taki dziad. Górnicy też są niefajni, ale w sumie górników można zrobić tym takim dwustronnym groszkiem, więc to w sumie nie jest aż taki problem. No i też są wkurzający ci tacy na takich sankach. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Ale oni też dają nieźle w kość. Pewnie spodziewaliście się, że wymienię tego giganta z tym takim małym zombiakiem. Wiem, moje słownictwo jest bardzo <laughs> profesjonalne, jak na to, że znam tę grę na pamięć, ale no jakoś nigdy nie zwracałam na to uwagi, jak się zombiaki nazywają. Wybaczcie. <laughs> No, ale nie wymieniłam tego zombiaka, bo w sumie na niego to wystarczą tak, nie wiem, dwie wisienki albo dwie papryczki, albo nawet dwie te takie dynie, co zgniatają. Więc w sumie to nie jest trudny przeciwnik. No i też w sumie chyba relatywnie szybko pada. No najgorzej, jak się nie zabije go, zanim on wystrzeli tym <laughs> dzieciakiem, bo ten dzieciak to tam potem zżera te roślinki i nie można tak dobrze pokonywać tych zombiaków, no bo mamy zżarte <laughs> rośliny. To musi być na maksa nudne. <laughs> W sensie taki wczesny stan rozgrywki z tych zombiaków, aczkolwiek zapewniam was, że szybko się rozkręcimy. Na tyle szybko, na ile nam oczywiście gra pozwoli. Ja też nie jestem jakimś speedrunnerem od siedmiu boleści.
W ogóle jakoś tak nie przepadam za speedrunem. W sensie... W sumie największą styczność ze speedrunem, jaką miałam, to, uwaga, reklama, to speedrunowanie Kangur Kakao. Ale to nawet nie ja speedrunowałam tego kangurka, tylko po prostu oglądałam streamy Przemka, Kangurek Kao Pay. Niegdyś bardzo często u niego siedziałam na streamach, bo jakoś tak, nie wiem, fajny ziomek. I fajne gry streamował, oprócz Kangur Kakao. No, ale nawet tego Kangur Kakao się fajnie oglądało, jak tam właśnie bił rekordy. W sumie nawet nie jestem pewna, czy on dalej robi speedruny z tego Kangur Kakao, bo tak często jak wchodzę na jego streamy, to nie widzę, żeby speedrunował. Ale no ja w sumie dosyć rzadko jestem teraz na Twitchu, bo jakoś tak, nie wiem, nie mam czasu ani chęci. <laughs> Więc no. Jak ktoś ogląda Kangur Kakao Peja, <laughs> to możecie mi dać znać. Wybaczcie, musiałam się nawodnić. To bardzo ważne, szczególnie jak są takie upały. W ogóle powiem wam, że to z tą wodą to jest przerąbane, w sensie z tym nawadnianiem się, bo ja na przykład jestem taką osobą, która zapomina o tym, żeby pić. I nie wiem, ja jakoś nie odczuwam pragnienia albo nie wiem, nie doskwiera mi na tyle, żebym piła często. I gdyby nie butelka litrowa, którą dała mi moja mama, bo już z niej nie korzysta, bo ma jakąś inną, to bym normalnie była cooked, <laughs> bo tak rzadko piję. No i oczywiście się rozgadałam, dlatego musiałam zakończyć nagrywanie w tak dziwnym, randomowym momencie. Także co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Bye!